Dziś zawitaliśmy z Kołami przez świat do województwa opolskiego, a konkretnie do miejscowości Paczków. Przyjechaliśmy tu, aby pokazać Wam bardzo ciekawe miejsce, a konkretnie Metamuzeum Motoryzacji. Dlaczego to jest nazwa Metamuzeum, to już wyjaśnię w trakcie filmu. Tak więc chodźmy pozwiedzać.
Pierwsze, co zobaczymy wchodząc do pomieszczenia kasy, to sama kasa, mieszcząca się w zabytkowym Volkswagenie. Niewątpliwie przykuje ona naszą uwagę swoją nietypowością. Już na sam początek rzuca się w oczy kolekcja motocykli, również zabytkowych.
Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w Metamuzeum w Paczkowie, to jest województwo opolskie. Jest z nami pan przewodnik, który opowie o tym miejscu trochę więcej. Zapraszam.
Dzień dobry. Jesteśmy konkretnie w Metamuzeum Motoryzacji. Jest to muzeum stworzone przez rodzinę państwa Biernackich, którzy w tym celu założyli fundację o nazwie Pojęcie o Wyobrażeniu. I ma ona na celu, ta instytucja, krzewienie kultury technicznej, głównie wśród młodzieży szkolnej. Zostało tutaj stworzone na terenie tej starej stodoły takie muzeum, w którym znajdują się oprócz starych samochodów, klasyków z całego świata, również bardzo ciekawe eksperymenty z dziedziny fizyki. Eksperymenty te są na różnym poziomie. Dla młodszych się coś znajdzie, znajdzie się też coś i dla starszych. W ten sposób, żeby można po prostu samemu dotknąć tej fizyki. Tutaj w miejscu, gdzie jesteśmy, <clears throat> znajduje się recepcja. Na sam początek mamy motocykle, kasę, biuro, która znajduje się w tym starym zabytkowym e, samochodzie, którym jest Volkswagen T dwa, a dalsza część eksponatów jest na dużej hali, gdzie zapraszam.
Nazwa Metamuzeum wzięła się, jak udało mi się ustalić, stąd, iż jest to coś więcej niż muzeum, ponieważ można tu nie tylko oglądać artefakty, ale także zapoznać się z fizyką na żywo i przeżyć doświadczenia. Jest to niesamowite miejsce zarówno dla tych starszych, jak i tych trochę młodszych.
Na sam początek samochód Ford Model T, czyli pierwszy seryjnie produkowany samochód na taśmie w Stanach Zjednoczonych. Ten model, który tutaj stoi, to jest konkretnie z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Dalej z lewej strony mamy samochody z lat trzydziestych i na samym końcu również stoi Ford T, ale to już wersja wyścigowa. Te samochody można sobie pooglądać, jak tutaj przybędziemy. Tu widzimy pod ścianą taką ścieżkę, na której mamy te doświadczenia różne związane z fizyką. To jest stanowisko do pokazania, jak działa siła odśrodkowa na samochód. Dobrze, czyli co? Podgrzaliśmy już sobie naszą tuleję. Tutaj widzimy, że prawie pięćdziesiąt stopni się nam to rozgrzało. Nasz sworzeń został schłodzony. No i zobaczmy, czy rzeczywiście teraz możemy sobie to w środku umieścić. I co widzimy? Bez żadnego problemu nam się to zmieściło. Teraz odkręcimy sobie tą rękojeść. Co zauważymy? Że jak chwilkę poczekamy, to te temperatury spowodują coś takiego, że ja już nie mogę tego wyciągnąć. Dlaczego? To też u nas się Państwo dowiedzą. Zakładam teraz taki inny uchwyt, krótszy. Tak, co się stało? Nie mogę tego wyciągnąć. A widzimy, że przeszło na drugą stronę. I teraz, żeby dowiedzieć się, ile trzeba tutaj nacisku, żeby to z powrotem wypchać, to możemy to, <clears throat> to uzyskać w ten sposób, że stawiamy ten element na czymś takim, co się nazywa prasa hydrauliczna. Przy pomocy tej dźwigni, tej dźwigni i tego lewara za chwilę będziemy to naciskać, a przy pomocy tego manometru dowiemy się, jaki potrzebny jest nacisk. Jak wielkie to są siły Dochodzące do kilku ton potrzebne do rozmontowania tego też trzeba przyjechać i samemu tutaj zobaczyć. Dobra. Kolejne bardzo ciekawe stanowisko, będące zarazem zagadką. Na czym ona polega? Proszę zobaczyć. Na górze mamy dwa pojemniki, które są ze sobą połączone. Jeden pojemnik poprzez ten zawór jest połączony z tym pojemnikiem. Nalewamy tutaj wody. Ta woda tędy przelewa się do drugiego pojemnika i musimy chwilę poczekać, żeby było tyle samo wody z lewej i z prawej strony. A następnie zrobimy doświadczenie. I co widzimy? Wodę już mamy uzupełnioną w pojemnikach. Zawór, który łączy te dwa pojemniki, ja teraz zamykam, a za chwilę otworzę równocześnie te dwa zawory, które spowodują to, że woda z tych pojemników tymi rurami zacznie spływać na dół. I zagadka. Z którego pojemnika szybciej woda się wyleje? Z prawego czy z lewego? Jedyna różnica, którą tutaj widzimy, to rury spustowe. Z prawej strony szeroka rura, z lewej strony wąska rura. Ale do tego miejsca, proszę zobaczyć, do zaworów, te metalowe są takie same i wyloty również mają tą samą średnicę. Ja otwieram i zamykam, żeby się dowiedzieć, z którego szybciej wypłynęło, trzeba znowu do nas przyjechać.
Tutaj, jak widzicie, mamy model toru wyścigowego. Można samemu przekonać się, jakie siły działają na samochód podczas szybkiej jazdy, jakie trzeba mieć umiejętności, aby go opanować. Może wyglądać to jak zabawka, ale to prosty przykład fizyki na drodze. A tu już pokazane jest, jakie siły działają na pojazdy podczas wypadku. Mogliście to widzieć na filmach z testów zderzeniowych, często publikowanych w internecie. Pamiętacie, jak pokazywałem wam trebusz? Tutaj możecie zaobserwować, jak pod względem fizycznym on działa.
Wciskam.
Jakie siły powodują to, że może on miotać przedmiotami nawet bardzo ciężkimi na duże odległości.
Dobra.
Jak ja pociągnę, tam się pojawiają cyfry.
A to już doświadczenie, na którym widzimy, jaką siłę trzeba przyłożyć, aby rozedrzeć materiał. Jest ona wyrażona w kilogramach. Tu natomiast przykład doświadczenia, na którym widzimy siły tarcia niezbędne na przykład do zatrzymania pojazdu, a także do jego poruszania się. Ale więcej na ten temat dowiecie się, kiedy odwiedzicie to niesamowite miejsce, w którym edukacja łączy się z pięknem i historią.
To, co za mną widzicie, to winnice. Tutaj przygotowano również dla osób dorosłych osiemnaście plus miejsce relaksu. Oprócz tego, że można pozwiedzać muzeum, poznać piękne samochody, dowiedzieć się nieco o fizyce, można tu również skosztować przepysznego wina. Zapraszam, przyjeżdżajcie.
Za pomoc w realizacji filmu pragnę podziękować Metamuzeum Motoryzacji w Paczkowie. Dziękuję za uwagę.